I zobaczcie na to. W takim domu dzisiaj śpimy. Jeśli to nie jest amerykański klimat, to już nie wiem co. Jest po prostu przecudowne. Zabieramy Was teraz na spacer po waszyngtońskich przedmieściach. Jak widzicie, architektura całkowicie się zmieniła w porównaniu do centrum. Widzimy takie małe, jednorodzinne domki, które często też widzimy w filmach. Pod każdym domem stoi bardzo często kilka samochodów, zwykle większych.
Brak tych płotków.
Tak, zwykle nie ma żadnego ogrodzenia lub jest tylko... Widzieliśmy, że nawet jeżeli jest ogrodzenie, to niepełne. Nie ma na przykład bramki i bramy wjazdowej, więc to też jest ciekawe.
To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
To, co nas jeszcze zaciekawiło tutaj, to właśnie ta apteka, w której mamy też bankomat, mamy też jakieś jedzenie, ale mamy też drive-thru pharmacy, więc tak po amerykańsku wszystko można zrobić, nie wychodząc ze swojego samochodu. A pod apteką mamy automat do wypożyczenia filmów.
Napotkaliśmy taki typowy amerykański kościółek. No, a tutaj macie Bible Bootcamp. W Ameryce wszystko ma reklamę. To już nie pierwsza reklama kościoła, którą widzieliśmy. Jest to bardzo popularne, że kościoły same tworzą reklamy, zachęcają do przyjścia.
Są też w social mediach.
Tak, dokładnie.
Czekamy sobie na przystanku na autobus. Zobaczcie, jaki uroczy przystanek z <laughs> krzesełkiem. I patrzcie, tutaj zauważyłam, że jest jakby chodnik i później jest pas, ścieżka rowerowa i normalny pas dla samochodów, więc wydaje mi się, że ten pas tutaj jest też dla pieszych, biegających, coś takiego. Dobra, wołamy nasz autobus. Przyjechał.
Jaki miły pan. Powiedział mi, że automat, który jest do kupowania biletów, nie wydaje reszty i że możemy jechać sobie za free. Aby poruszać się po Waszyngtonie, potrzebujecie takiej karty. Dostaniecie ją w takich automatach. Kosztuje 2 dolary. Powyżej macie ceny przejazdów. Inne są weekendy, inne są od poniedziałku do piątku. Teraz wam pokażemy, jak doładowujemy taką kartę. Przystawiamy, wybieramy Add Value. Kasia wkłada piątkę i na koniec jeszcze raz przystawia kartę. Po wszystkim macie i możecie jechać.
Dotarliśmy do Waszyngtonu z Kasią. Teraz wam pokażę, co gdzie jest, bo właściwie bardzo wszystko jest blisko. Tutaj przed nami na samym końcu jest Kapitol. Później idzie taki długi, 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 długi plac. Tam właśnie w tamtą stronę jest Biały Dom, do którego zaraz pójdziemy. My już powoli dochodzimy do Białego Domu. Tu jakieś muzeum. Na lewo Waszyngton Monument. I kawałek dalej będzie Biały Dom.
Znajdujemy się teraz w Visitor Center Białego Domu. Jest tutaj wiele zdjęć pokazujących właśnie wnętrza tego domu oraz co tam się dzieje, zarówno jeśli chodzi o takie bardziej powiedzmy ważne wydarzenia, ale też właśnie jak ten dom funkcjonuje jako mieszkanie dla prezydenta i jego rodziny. Jest też fajny film, który właśnie pokazuje jakby urywki wydarzeń, które tam się działy i jak to wygląda w rzeczywistości. I też wypowiadali się tam prezydenci i pierwsze damy na temat tego, jak tam się żyje, jak to wygląda właśnie na co dzień. W filmie też był wspomniany Lech Wałęsa, który odbierał pokojową nagrodę właśnie w Białym Domu. Będąc w takim miejscu szczególnie widać, jak Amerykanie jakby bardzo dbają o to, o taką wzniosłość symboli ich kraju, o to, w jak wielu miejscach też widoczne są flagi. I taką właśnie mam rozkminę, kurczę, szkoda, że nie mamy tak w Polsce, bo jednak też w naszym kraju fajnie się żyje, a nie kojarzę, żeby ktoś na przykład na 11 listopada składał sobie życzenia z tego powodu, a tu kilka dni temu na 4 listopada ludzie podchodzili do siebie w parku, życzyli sobie szczęśliwego 4 lipca i to było, kurczę, super. Więc fajnie by było, gdyby w następnych latach troszkę zmieniło nam się podejście i żebyśmy jednak bardziej byli dumni z tego, że jesteśmy Polakami.
Tutaj te domki to totalnie mi się kojarzą z domkami, w których mieszkał główny bohater House of Cards. Takie... Wiem, że już powtarzamy to miliard <laughs> razy, ale takie typowe z tymi takimi schodkami na początku. Chociaż w Londynie też coś w miarę podobnego można zobaczyć, ale no to nie to.
Przed nami Washington Monument. Spacerując Waszyngtonem, po prostu wszędzie są ogromne, ogromne przestrzenie, przez co taki dzień jak dzisiaj, gdzie jest bardzo ciepło, to słońce jest takie bardzo, bardzo uciążliwe i jest naprawdę bardzo gorąco. I bardzo to odczuwamy w porównaniu właśnie do Nowego Jorku, gdzie jednak te wieżowce trochę zabierały jakby dostęp do tego światła, było więcej cienia i nie odczuwało się tego w ten sposób, a tutaj czujemy się troszkę, jakbyśmy chodzili po rozgrzanej patelni. Myśleliśmy, że dzisiaj, jako że jest niedziela, będzie więcej ludzi, ale jest właściwie okej. I teraz właśnie idziemy do tego monumentu, a później do...
Ale właściwie jeżeli chodzi o ludzi, to naprawdę jest przyjemnie, nie? Tak nie ma w ogóle tłoków. Biorąc pod uwagę, że to takie, no nie wiem, powiedziałbym, że turystyczne miejsce chyba. Przed nami Lincoln Memorial, do którego właśnie idziemy. Pięknie tu. Oni coś mają z tymi flagami. Nawet widzieliśmy, jak jedna kobieta po prostu przyczepiła sobie do plecaczka flagę amerykańską i robiła przebieżkę przez ten park.
Lincoln Memorial w pełnej okazałości. Na filmach zawsze robi wrażenie, jak się już jest tam blisko. Zaraz zobaczymy.
Już którąś godzinę spacerujemy sobie po Waszyngtonie i jest tutaj naprawdę fajnie. Czujemy się tutaj całkiem inaczej niż w Nowym Jorku. Jest tutaj dużo więcej przestrzeni i budynki są niższe, ale też są jakby ogromne i takie, czuć taką monumentalność wszędzie. Trochę te budynki i generalnie jakby te place, tę przestrzeń kojarzy nam się z tym, co widzieliśmy w Berlinie.
Podobny styl. Chociaż te domki mi się kojarzyły trochę z tymi w Londynie.
Tak, jest to taki podobny styl.
Też te takie schodki.
Te takie jakby te
Kojarzysz taką białą uliczkę w Londynie, nie? No, no, no.
szeregowce z czerwonej cegły. Tak, no to też mamy tego ujęcie, to tutaj pokażemy. Z takich ogólnych rzeczy, które zauważyliśmy, to ciężko tutaj jest na przykład z takimi małymi sklepikami, żeby kupić sobie coś do picia czy do jedzenia. W Nowym Jorku też nie było tak jak w Polsce, że na każdym rogu masz Żabkę, czy nawet w Polsce, no to co chwilę jest jakiś większy supermarket. W Nowym Jorku często były takie sklepy prywatne i jak się poszukało, to też dało radę w miarę szybko znaleźć jakiś mniejszy market. Tutaj spacerujemy już którąś godzinę i ja nie widziałam ani jednego. Są osoby, które przy tych turystycznych miejscach sprzedają napoje i jakieś lody. I to są takie właśnie zimne napoje z takich pojemników z lodem.
Ale takiego normalnego sklepu jeszcze nie spotkaliśmy. Jest tutaj dużo spokojniej, nie ma też takich tłumów jak w Nowym Jorku. Jest to po prostu jakby całkiem inne miejsce. Myślę, że ciężko nawet te dwa miejsca porównać, bo po prostu są całkowicie inne.
No, zgodzę się. Zupełnie, zupełnie inaczej. A też dużo bezpieczniej się tutaj czuję, jest tak bardziej chillowo.
Tak, tak sobie na spokojnie spacerujemy, nie musimy się cały czas rozglądać, czy ktoś tam <laughs> za nami nie idzie, więc jest tak fajniej. Myślę, że taka chwila oddechu po Nowym Jorku i przed Los Angeles. To, co jest tutaj super, to właśnie bardzo dużo takich kraników z wodą pitną, gdzie możemy się napić bezpośrednio lub uzupełnić sobie butelkę. I co też trzeba przyznać, w tych turystycznych miejscach co chwila są publiczne toalety, więc bardzo fajnie.
Przed nami Kapitol. Miejsce, gdzie obraduje amerykański rząd. To jest taka sauna, jest taki gorąc. A wszędzie są takie wolne przestrzenie, że oboje już zdychamy.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.